Siemka, witajcie w kolejnym odcinku z Shakesa, a dzisiaj zaczynamy w kiblu. No, niestety tak mnie naszło. No jeszcze trochę tych rzeczy będę musiał wrzucać, żeby mieć aurę kolejną. Ogólnie jakby ktoś się pytał, to mamy godzinę 8:07. Jest 8:07. Piątek, godzina 8:07, to postanowiłem, że coś wam nagram. I tak, i będziecie mieli dzisiaj dwa filmiki dla każdego, kto coś, każdy to, co będzie lubił, to obejrzy sobie. Może ktoś będzie obydwa obejrzy. Czyli Shakes i Ghost Recon Phantoms. Odcinek trzeci. Już tam miałem go kiedyś tam wrzucić, ale no, nigdy mi się nie chciało. A więc dzisiaj wrzucę go tak. Shakes będzie tak w godzinie 9, 9:30, to Ghost Recon tak 11, 11:30, więc jak już wrócicie ze szkoły, to będziecie mieli dwa filmiki do obejrzenia, tak? Tak postanowiłem. Dobra. W zbrojowni dzisiaj byłem. No. Wczoraj właśnie ubiłem. Wczoraj czy to było przedwczoraj chyba? Aha. No chyba wczoraj. Na Niki Blue ubiłem. Zaraz ci powiem. Patrz, ubiłem to. Ubiłem loch, twierdzę ubiłem z takimi potami. Taka pota na siłę i taka pota na HP i ubiłem i ta tarcza z niego wyleciała. Z tego całego rycerza, czy tam posępnego czerepu. Na Tyrusie dzisiaj miałem rano za kasę eliksir nieśmiertelności. No a tutaj tak to wygląda, czekaj, biłem to? No właśnie. Ile procent jej zostało? 24. Codziennie się 10% odnawia, z tego co wiem. No tak, co to jest? Oluju. Ale zbugowało mi tego, ale co to jest? Nie chcę wiedzieć chyba. Tego odcinek nie wiem ile będzie miał, bo tak też jest rano. Chciałem wam od razu od rana nagrać, ale nie wiem czy się tak no... Jeszcze się dobrze chyba nie rozbudziłem. Tak 10-15 minut myślę, że...
Mhm. I też właśnie powiem wam, zaraz poruszę temat, bo ktoś może wie, ktoś może nie wie, ale mówiłem niektórym. Tym, co mówiłem, to wiedzą, tym, co nie mówiłem, to nie wiedzą. No, nareszcie coś wygrałem. Od niepamiętnych czasów. Jak wbiję 70 level i będę miał krowę, to nagram filmik taki testujący krowę. To będzie filmik pełnoprawny z muzyką, tak? Jakiś, tak jak to bossy czy coś, tylko testujący. No i tam nie wiem, co będę bił. 3 gryzli na przykład. No nie wiem, bossa, może jakiegoś solo z krową i tak. Jest problem tego typu, że wiecie, że na kompie mam problem z taernem. Nawet udowodnię wam. No właśnie. Czyszczenie cookiesów też nie pomaga, więc ogólnie siedzę na laptopie, który jest na drugim biurku. Więc jeżeli będzie taka sytuacja, że filmik u was na YouTube'a, jak wbije 70 level z szukaniem i z testowaniem krowy, będzie ze znakiem wodnym Bandicam, to znaczy, że... Znaczy jeszcze to w opisie podam Taerna, ale to znaczy, że nagrałem filmik na laptopie i z laptopa najprawdopodobniej pendrive'em przeniosłem go na komputer i tu zmontowałem. Więc ogólnie będzie zmontowany i wszystko tutaj, normalnie muzyka podłożona tu i wrzucona na YouTube'a tu, ale nagrany będzie najprawdopodobniej na laptopie i może być znak wodny z Bandicama, żebyście... No, mogą być później pytania, więc mówię, że Action się na razie sprawuje dobrze, więc nie mam zamiaru go zmieniać, ale tak jak mówię, jak będzie ten znak wodny Bandicam, to znaczy, że na laptopie to nagrałem. No, ale będzie, nie wiem kiedy w tym roku zamierzam na pewno wbić. 70. Co to? <gasps> Dodatkowe punkty doświadczenia podczas swych przygód. Nie ma pieniędzy. Dobra, zaczął swoje nakrycie głowy, albo trzeba dodatkowe punkty doświadczenia podczas... To w kotle to tylko mój obiad, ale jeśli chcesz, możesz dorzucić nakrycie głowy. To może nadać bulionowi do odpowiedniej pikanterii. Aha, czyli już wszystkie, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tarcz się nie liczy, bo na tarczy nic nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, 9, no więc to już jest full. S1 ma na full, w sumie chyba inne światy miały szybciej na full, z tego co wiem, ale no. Tak jak mówię, mogę się mylić. No, ale co do tej krowy, ale jeżeli będzie na przykład <coughs> bez znaku wodnego, to znaczy, że na kompie mi się udało nagrać, nie wiem jakim cudem. A tak jak mówię, bo może być spina, o Thyrus, dlaczego Bandicam, a nie to. Więc mówię wam dlaczego. No właśnie, dobra, to sprzedaj, tego nie chcę. Przejdziemy do komentarzy teraz. Do komentarzy na kanale. Filmy. Nie ma czasu, ja nie wiem, czy tutaj były jakieś komentarze. No, a sorry, sorry. Ten lubi przerywać. Querion, czekaj, Querion chyba chciał do gildii, to ja go zaprosiłem. Co? Chyba pisał, czy może do gildii, to ja go zaprosiłem. Chyba że mam jakiegoś mindfucka, nie wiem, nie wiem. To ten będziesz... Nie, nie na innych S-ach nie będę grał, nawet jak to jedzie S stoi na starcie, będzie 9000 grzybów, to nie będę grał, zostaje przez jeden. Tak. Tutaj chyba nie, nie, nie. Czekaj, pod którymś filmikiem była pewna osoba, coś z Taerna, co pisała. No, mogłem zrobić solo, ale no... Fire i Shrift chcieli być na tym filmiku, no to jako ja, że jestem dobrym so much kolegą, no to im dałem taką szansę. Oj, oj ta, oj, Sudo, Sudo, ty. Oj, Luju, wyłącz się. Trzy razy mnie zjedziesz. Przypomnieć ci ostatnią. Czekajcie. A spacja. No właśnie, Fire. Fire aka Sudo Sudomir. Dobra. Smacznego. Dalej jedziemy. Coś tutaj, tutaj, tutaj. Czekaj, pod którymś filmikiem, może pod tym lasem koldów? Kurde, nie wiem, nie wiem. No. Pod którymś mi pisał ktoś. Jebać, nie, nie ma nic, co nie ma. <laughs> No. Naprawdę. Nie to nie. A przejdziemy szybko jeszcze na Nikiego Blue.
I też chciałbym... Kamil, ty... Suko. No tak to jest, no, na tablecie w szkole wchodzi na Shakesa, ustawia dwie misje, patafian niemyty, a później kurde nie ustawia warty, no kurde, murzaj, no to jest murzaj. Murzaj bez dwóch zdań. Dobra. Nie w to chciałem dać, ale okej. Smok ciemności, zła zniszczenia maci zapomnienia. Mam zbugowaną grafikę, wiem, nie musicie o tym pisać. To przez lagi najprawdopodobniej. Jak to wygląda tutaj? <clears throat> Można, można. Okej, i chciałem też właśnie z wami tak się zapytać, bo na Taernie i na Shakesie to za długo nie pociągnę na YouTubie. Dobra. Matson zaproponował mi nagranie Dragon Age'a, bo to byłaby z tego długa seria, no byłaby tam ze 100 odcinków by na pewno było. No ale nie wiem właśnie, co tam zacząć nagrywać, bo mam też taki pomysł, miałem. Nie, może w ten weekend. Dzisiaj się zapytam Matsona nagrać Lefta, bo mam intro gotowe na Lefta. Wszystko ono czeka chyba od roku, czy od paru miechów. Od roku chyba. Nie wiem. No i nie wiem. Z Lefta powiedzmy, że byłoby 5 odcinków, czy tam 10. No ale no, też dalej by się coś przydało. Z Ghost Recon Phantoms też coś będzie, ale zastanawiam się, w co tam jeszcze, jaką nową serię wprowadzić na YouTube i jak tam macie jakiś pomysł, to napiszcie mi w komentarzach, jaką grę proponuję, tylko nie przeglądarkową, bo już przeglądarkowe dwie nagrywam i nie chcę trzeciej po prostu. Tak? Jakąś grę w pudełku, wersja elektroniczna, czyli na Steama, ale napiszcie w komentarzach, jaką grę byście polecili, żebym zagrał w nią. No, napiszcie w komentarzach, jaką grę polecacie, to rozmyślę i może sam, może z kimś, zależy. Dobra. No i tutaj już właśnie i tak to wygląda.
Kończymy zaraz. Za 3 minutki myślę, że skończymy taki krótki odcinek. I też taka sprawa co do... Czekaj, przypomnę sobie. Filmików z Taerna, bossy, PvP, etc., etc. Jak się poprawi... Tak, ja już mówiłem, jak się poprawi, jak tutaj będę mógł wbijać. To jest chyba problem dekodera, to przez mój dekoder, czy tam dekoder. Dobra, jak coś to już może mnie być gorzej widać, bo cofam lampkę i ją wyłączam, więc nie wiem, jak to będzie.
O kurwa!
Tak właśnie, <laughs> ale co do dekodera, trzeba jakąś antenę dokupić i może się poprawi wszystko, nie wiem, no na razie działa to tak, jak działa. Na Taerna mogę tylko na laptopa wchodzić, a to jest naprawdę bardzo, no, nie jest przyjemne, tak, bo muszę schodzić, odpinać myszkę i iść tam. Trochę ruchu, no ale <laughs> Dobra. Ciebie powinienem chyba zabić. Jak ty mnie pokonasz, to ja w to konto nie wierzę. Dzięki. Ale jak się poprawi coś, jak już się coś poprawi na Taern, że będę mógł wbijać na Taerna, to napiszę do Fire'a i zrobimy tak, Władcę Mario i całą wieżę. Z petami albo bez, to już się dogada, no nie? To i to jak się uda, to będzie od razu filmik, który będzie wrzucony na YouTube'a z Taerna i będziecie wiedzieli, że jest wszystko ok, przynajmniej na jakiś czas. Więc wtedy będziecie mogli, dopóki nie ma nic z Taerna oprócz krowy, bo krowa i tak będzie jak w 270. A jeżeli nie ma jakiegoś PvP albo bossów na moim kanale, to znaczy, że Taern pozostaje bez zmian. Jak coś, to się z Fire'em dogadamy, to będzie git. Okej, ja już się z wami żegnam, dzięki za ten 15-minutowy odcinek. Jakoś te 15 minut długo zleciało. Myślę, że to szybciej zleci, a tak długo jakoś tak w moim odczuciu, nie wiem, jak wam się oglądało. Dzięki, na razie i trzymajcie się. Narka.
Łap, łap, oddech, łap, łap, oddech, łap, łap, oddech, łap, oddech.